Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dojechaliśmy do Fromborka. Za mną Fromborska Katedra, miejsce m.in. spoczynku Mikołaja Kopernika. Mikołaj Kopernik tutaj pracował, tutaj zmarł również. Ale my dzisiaj nie idziemy od razu zwiedzać, mamy troszkę inny plan. Przyjechaliśmy, jest godzina 14:20. Zjemy tutaj obiad, pojedziemy na miejscówkę, wyśpimy się. Przyjedziemy tutaj rano, jutro też jest dzień handlowy, więc inaczej to będzie wyglądało. Jutro sobie rano pozwiedzamy i potem pojedziemy dalej. Tak więc dzisiaj już chyba nie będę nic nagrywał, chyba że coś ważnego się wydarzy, wtedy na pewno się włączę. Ale jeżeli nie, no to widzimy się jutro rano. Do zobaczenia. Witajcie w kolejnym dniu. Strasznie się powtarzam, nie? Bo ciągle kolejny dzień i kolejny dzień. Staliśmy na parkingu takim oto tutaj we Fromborku, niedaleko dworca starego kolejowego. Tam za tym placem zabaw jest dworzec kolejowy stary. Tutaj spaliśmy. Cisza, spokój, nikt nam nie przeszkadzał. Tutaj zaraz obok jest port. <coughs> A obok, tam dalej jest Zalew Wiślany. Tak jak powiedziałem, cisza, spokój, nic się nie działo. Tu jest jakiś jeden dom. No tam do 22 jakąś muzykę gdzieś tam dalej było słychać. Ale ogólnie bardzo spokojna i przyjemna nocka. Dzisiaj zaczął padać śnieg. Znowu. Tam gdzie Ania z Montkiem. Idziemy teraz zobaczyć, jak wygląda Frombork. To nie jest jakieś duże miasteczko, ale parę fajnych zabytków tutaj jest. To prawda, my nie będziemy jakoś tak na 100% zwiedzać, pójdziemy tylko po prostu obejrzeć z zewnątrz, zobaczyć, jak to wygląda. No i tyle. Tutaj jakieś tam stragany, które są dzisiaj nieczynne. A tutaj port we Fromborku. Pokażę wam zza płotu. Tam zobaczcie jakieś statki. Tutaj chyba się slip buduje, czyli miejsce do wodowania. No i taka se pogoda dzisiaj jest. Tak to tutaj wygląda. Prawo, lewo. Tam ciekawa sprawa. Przybliżę wam to troszeczkę. Stoją dwa Volkswageny T3. Obydwa na gliwickich <laughs> numerach, czyli z naszego miasta. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Idziemy w stronę tego centrum tutaj fromborskiego. Tu jeszcze też są jeszcze dwa parkingi, które są na grupie biwakowej i na Park Fortnite, ale my znaleźliśmy sobie parking tam jeszcze głębiej na uboczu, także tam spaliśmy. Dobra, włączę się, jak tylko coś się będzie działo. Jesteśmy mniej więcej w centrum chyba Fromborka, bo jak mówiłem, Frombork to taka nieduża miejscowość. Tutaj taki ala deptak, po prawej stronie jakieś też punkty handlowe, ale teraz oczywiście nieczynne. Tutaj mamy jakąś tablicę chyba. No, miasto bardzo związane oczywiście z Kopernikiem. O, tu nic nie widać. A, jest jakaś tablica, słuchajcie, zobaczymy, co tu jest napisane. W hołdzie wielkiemu polskiemu astronomowi Mikołajowi Kopernikowi harcerze szkół podległych Ministerstwu Budownictwa i PMB, nie wiem, co to jest, odbudowywali Frombork w latach 66-73. Ja zawsze wracam, jeżeli jesteśmy w takich miejscach, zawsze wracam do książek Nienackiego o panu Samochodziku. I w jednej z książek pana Samochodzika również Frombork występował. Była tutaj operacja Frombork. Odbywała się operacja Frombork harcerska, kiedy harcerze porządkowali tutaj właśnie miasto wielkiego naszego polskiego astronoma. A tutaj mamy taką studnię. Zobaczcie. Studnia rybacka to się nazywa. <laughs> Niestety zamknięta na kłódkę, żeby nikt nie korzystał. Nawet na trzy kłódki. Ale bardzo fajnie to wygląda. Tam jest bardzo ciekawy też budynek. Może podejdźmy tam jeszcze najpierw do tego budynku. Wróćmy się kawałeczek. Ten budynek zwrócił moją uwagę swoją też architekturą, nie tylko. No właśnie, nie wiem, co tam pisze. I tutaj taki smok czy coś. Mamy takie podejrzenie, że musiał to być kiedyś spichlerz lub coś takiego. Chociaż tam na samej górze jest data 1985. Tylko że pytanie, czy to jest data remontu na przykład, czy data faktycznego wybudowania tego budynku, bo wygląda jak taki stary, stary poniemiecki budynek.
Ściana zachowana z kamienia.
Tu jakaś właśnie stara, zachowana ściana z kamienia, więc być może jest to po prostu w 1985 roku odbudowany budynek.
Ale bardzo, bardzo fajny. Słuchajcie, sprawdziłem na Wikipedii. Tam jest napisane Zeckhaus, czyli jest to arsenał, magazyn broni po prostu tutaj się znajdował. Czyli jednak to jest stary, stary poniemiecki budynek, nie wybudowany w 85. W 85 roku przeszedł remont. Prawdopodobnie, bo tego nie napisali. Idziemy dalej. A tutaj na tablicy jest to, o czym ja przed chwilą Wam mówiłem. Operacja 1001 Frombork, czyli harcerska praca dla Fromborka. Czyli coś takiego faktycznie miało tutaj miejsce. Nie był to tylko wymysł Zbigniewa Nienackiego. Czyli do 73 roku. W tym roku przypadło 50-lecie zakończenia operacji Frombork. Cóż, czyli jednak Zbigniew Nienacki opisywał stany faktyczne. A to tak zwane astrolabium, czyli przyrząd astronomiczny. Prawdopodobnie podobnym posługiwał się Mikołaj Kopernik.
Witajcie w zimowym anturażu. Słuchajcie, wczoraj we Fromborku padły mikrofony. Znaczy generalnie padł tylko odbiornik, on się jakoś szybciej rozładowuje, a przy takiej pogodzie, przy takiej temperaturze to chyba szczególnie. Potem pojechaliśmy jeszcze na fortyfikację Trójkąta Lidzbarskiego. To jest kilkanaście bunkrów z lat 1927-36 stawianych przez Niemców na tamtym terenie. Kilka zdjęć Wam teraz wkleję. Tam też nie nagrywałem, bo nie miałem możliwości, nie miałem mikrofonu, nie miałem jak ponagrywać. Zresztą w aparacie też mi się <laughs> bateria skończyła. A potem przyjechaliśmy tutaj. Jesteśmy na takiej przystani kajakowej nad rzeką Łyną. Tu jest rzeka Łyna. Zobaczcie. Takie zakola na rzece Łynie tutaj. Możecie zobaczyć. Niedaleko miejscowości Łaniewo. <clears throat> Przyjechaliśmy, już było ciemno, późno wczoraj. Stanęliśmy sobie, tak jak przed chwilą widzieliście. I dzisiaj jedziemy dalej. No, powolutku kierujemy się już w stronę domu, ale jest zimno, nie wziąłem rękawiczek. Śnieg sypie cały czas. Kierujemy się już po drodze powoli w stronę domu. No cóż, kończy się nasza zimowa przygoda.
Jedziemy teraz stąd, jedziemy na mopa na S7 zrobić serwis. <clears throat> A potem zobaczymy, bo jeszcze mamy dzisiejszy dzień, jeszcze mamy jutro cały dzień i pół piątku w zasadzie. W piątek prawdopodobnie podjedziemy do naszych kuzynów na działkę i tam spędzimy nockę z piątku na sobotę i w sobotę już pojedziemy do domu. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, bo naprawdę mi ręce już trochę zmarzły, ale tu jest pięknie. Zaraz zrobię wam kilka takich przebitek tutaj z tego miejsca. Nie przedłużając, tradycyjnie widzimy się za chwilę, jeżeli coś się będzie działo. Dojechaliśmy na naszą wieczorną miejscówkę. A, nie pamiętam teraz w tej chwili nawet co to za miejscowość, ale zajęło nam to ponad 2 godziny, nie? Chyba, Marcin, 2 godziny?
Koło tego, no.
2, 2,5 godziny jeździliśmy, szukaliśmy miejscówek. To jest chyba szósta? Szósta miejscówka, która dopiero nam wypaliła. Dopiero tutaj zjechaliśmy na noc nad jeziorem. Nie pamiętam teraz, jak ta miejscowość się nazywa, za chwilę wam to pokażę na ekranie. No i cóż, jest godzina, która? 17:26. Latem pełnia dnia, prawda? I co robi się latem? Na wakacjach? Grilluje. Więc nie mogliśmy sobie tego odmówić. My również grillujemy, zobaczcie. Tu się robi grill na śniegu. Kiełbachy się robią. Bo dlaczego nie? Przecież kto powiedział, że sezon grillowy zaczyna się w maju, a kończy w sierpniu, prawda? My jeździmy zimą, więc grillujemy zimą. Dobra, zanim te kiełbasy się zrobią, to chwilę potrwa. A jak się zrobią, jak się uda, to wam to pokażę. Kiełbasy już dochodzą.
Kawusia.
Kawusia gorąca. Jedynie słusznym kubku. <laughs>
A no, dokładnie.
Także jest fajnie, słuchajcie. Jest zarąbiście ciepło. Pada jakiś taki deszcz. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, pewnie niewiele. Bo tu takie pustkowie trochę nad jeziorem.
Magda się idzie kąpać, mówiła.
Magda się idzie kąpać, tak, zaraz będzie tutaj morsować. Tutaj Opel, tutaj Jumpy. I to na dzisiaj chyba tyle. Za chwilę ta kiełbasa dojdzie i trzeba będzie ją wtrząchnąć. I widzimy się jutro rano. Witajcie o poranku. <clears throat> Znaczy tam poranku, jest 10:40. Za chwilę wyjeżdżamy. Auta już odpalone, troszkę się grzeją. W nocy całą noc padał deszcz. Całą noc padał deszcz. Zobaczcie, jak auta wyglądają. Zobaczcie, ile sopli tutaj jest. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest lód. Normalnie jest lód wszędzie. Wycieraczki są całe oblodzone. Muszę ten lód cały zrzucić, bo potem nic nie zbierają. Ale to zrobię za chwilę. Będzie wesoło w ogóle, coś mi się wydaje, z wyjazdem, bo droga dojazdowa tutaj cała jest pokryta lodem. Może być bardzo ciekawie. Na wodzie, tutaj na jeziorze również jest troszeczkę lodu, taka cieniutka warstewka lodu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj przy brzegu wszędzie jest taka cienka warstwa lodu. Tutaj ten śnieg też taki zrobił się, taka skorupa się zrobiła. No ciekawie, ciekawie. Bardzo ciekawe doświadczenia, <laughs> jeżeli chodzi o karawaning zimowy. Słuchajcie, jedziemy teraz na kolejną miejscówkę, tak bez zatrzymywania się. To znaczy nie będziemy nigdzie się zatrzymywać, zwiedzać. Był plan jechać do Brodnicy, ale stwierdziliśmy, że jednak nie jedziemy. Jedziemy na kolejną miejscówkę, mamy około 100 km do miejscówy, więc zanim tam dojedziemy, być może gdzieś jeszcze zabłądzimy, może być tak, że miejscówka będzie nieaktualna znowu i że będziemy znowu szukać kolejnej miejscówki. Zobaczymy. Powoli kończymy ten nasz wyjazd, tak jak już chyba mówiłem. No cóż, było fajnie. Przez 2 tygodnie jeździliśmy wzdłuż wybrzeża, byliśmy w górach. Tak więc myślę, że bardzo fajny wyjazd. A i cóż, o tutaj zobaczcie, taka lina, chyba ktoś skacze do wody. Tutaj w tym miejscu. Do skakania do wody.
No, takie jeziorko małe. Tam Marcin w oddali, samochody. No i cóż. Coś pewnie z drogi może nagram. Potem widzimy się znów na kolejnej miejscówce. I na razie tyle. Ja się biorę jeszcze za przygotowanie auta do odjazdu, bo właśnie muszę zrobić te wycieraczki. Muszę jeszcze tam poskładać różne rzeczy. Tak więc widzimy się później. Przejechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów i aura zmieniła się zdecydowanie. To znaczy, zobaczcie, jest po prostu zielono. Ania tam wyprowadza Montka, ale jest dookoła zielono, nie ma ani grama śniegu. Na lusterkach już też prawie praktycznie lodu nie ma, ani z jednej, ani z drugiej strony. I jest tak trochę bardziej wiosennie, jest cieplej, dużo na pewno. Ach, no, to jest właśnie natura, że... Ale jak jechaliśmy, to dosłownie jak odciął nożem. Śnieg i nie ma śniegu. W okolicach Brodnicy to było. Dobra, teraz jedziemy dalej. Mamy jeszcze 35 km do miejscówki, więc odezwę się teraz dopiero, jak dojedziemy już na miejsce. Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy na miejscówce, jest widno. <laughs> To ostatnio rzadkość. Jesteśmy na polu biwakowym nad jeziorem Sarnowskim, niedaleko Rypina. Słuchajcie, cisza, spokój. Pole chyba bezpłatne, jeżeli chodzi o to, o tej porze roku oczywiście, bo latem być może jest płatne. Miejsce należy generalnie do lasów państwowych, z tego co zdążyliśmy zauważyć. Tak sobie stanęliśmy tam przy takiej wiatce. Tam jest toj-toj. Wody nie ma, są krany, są umywalnie, ale nie ma wody. Tutaj jest taki budynek, gdzie są ubikacje, ale chyba jest zamknięty. Ja jeszcze tam nie byłem, ale przypuszczam, że będzie zamknięty. Jest godzina 13:35, a więc fajna godzina. Jest oczywiście miejsce na ognisko, a ja bardzo nieskładnie mówię ostatnio. Trochę tak wyrywam z kontekstu i tak dalej, i tak dalej. Ale powinniście się już chyba przyzwyczaić, wszyscy, którzy mnie oglądają, którzy lubią to oglądać, to się powinni przyzwyczaić. Idę zobaczyć, czy kibelki są czynne. Ale przypuszczam, że nie, bo są zamki w drzwiach. Nie, niestety nie. Wszystko jest pozamykane. Zobaczymy, co tu jest napisane. Zakaz palenia wyrobów tytoniowych, papierosów elektronicznych, nadleśnictwo Skrwilno i tyle. Tam jest jeszcze taka tablica. Podejdę do tej tablicy i zobaczę, co tam jest napisane. No niestety i śmieci się tutaj też znalazły. Jakieś dwie opony. Zobaczcie, jakieś dwie opony. Chociaż obok jest też kosz na śmieci. Nawet trzecia opona tam jest. Zobaczymy.
Idę do tablicy, idę zobaczyć, co tu jest napisane na tej tablicy. I wiosna, jak możecie zobaczyć. Pole biwakowe, Radziocha, Leśnictwo Kamienica. Dbaj o czystość, nie rozniecaj ognia poza miejscami przeznaczonymi. Środki chemiczne, nie dewastuj urządzeń, nie niszcz przyrody, zachowaj ciszę, dopilnuj psa. No oczywiście, że będziemy pilnować. No, także tak to wygląda. Nie ma nic na temat opłat. Być może jest to miejsce po prostu bezpłatne. A tam jest jezioro Sarnowskie. Tam za tymi drzewami. Spróbujemy później podejść do tego jeziora również. No jest fajnie. Podoba nam się tutaj. Zostaniemy tutaj do jutra. Pewnie gdzieś koło do jakiegoś południa. Albo może nawet troszkę dłużej. Ale jest to w zasadzie ostatni punkt naszego urlopu, naszego wyjazdu zimowego. Bo nie wiem, czy już wspominałem, jutro jedziemy do rodziny, więc już tam nie będziemy na pewno nic nagrywać. Więc ostatnie ujęcia będą z jutrzejszego dnia rano. Pewnie. Słuchajcie. No na tę chwilę to wszystko. Chyba. No tu jest cudownie, po prostu cudownie. Oczywiście miejscówkę do tego, znaczy inaczej, pineskę do tego będziecie mieć pod filmem. Od razu Wam powiem, że dojazd jest masakryczny. Po prostu po zjechaniu z głównej drogi, droga jest straszna, straszna, po prostu straszna. Dziura na dziurze. Jest to w ogóle taka polna droga od początku do końca. No i cóż, pięknie, pięknie, zarąbiście tu jest. Naprawdę bardzo, bardzo mi się tutaj podoba. Spróbuję tutaj trochę zdjęć zrobić, bo klimat jest nieziemski. Ach, uwielbiam takie miejsca. Uwielbiam takie miejsca. Oczywiście wiadomo, że to miejsce ma ten klimat teraz, bo latem pewnie jest tutaj więcej ludzi, ale takie właśnie ciche, spokojne miejscówki na jesień, wczesną wiosnę są zarąbiste. Ale za dużo gadam w tych filmach, co nie? Dobra. No dobra. Na teraz koniec. My się musimy teraz zorganizować jakoś. Jest miejsce na ognisko, tak jak mówiłem. Ale chyba ogniska palić nie będziemy, bo nie mamy nawet kiełbasek. Nie wzięliśmy kiełbasek ze sobą. Wczoraj robiliśmy grilla, to wystarczy. Jest miejsce na ognisko dosyć duże. Opału pewnie tutaj w lesie też jest sporo. Są wiatki, zobaczcie, są takie wiaty. Tutaj jest jedna, tutaj druga, tam obok naszego auta trzecia. Tam jest wiata z umywalnią, ale tak jak mówiłem, wody nie ma. Jest latarnia, nie wiadomo czy świeci. Zobaczymy wieczorem. I cóż, na chwilę obecną wszystko. Widzimy się później. I nastał kolejny dzień.
Jesteśmy dalej na tym polu biwakowym, takim leśnym. Nocka bardzo, bardzo spokojna. Słuchajcie, tu było po prostu ciemno, jak to się mówi, choć oko wykol. Takie przysłowie było. Nic się nie działo w nocy. Troszeczkę żeśmy się obawiali, że, przepraszam, jakieś zwierzęta będą przychodzić, czy coś takiego. Nic nie było, nikogo nie było. Nie było dzików, nie było saren, nie było jeleni, ani lisów nawet. Tak więc minęło nam to bardzo spokojnie. A teraz jedziemy dalej. Tak jak chyba wczoraj Wam mówiłem, jedziemy do rodziny. Tam sobie staniemy na jedną nockę, odwiedzimy, pogadamy i jedziemy jutro do domu. Tak więc prawdopodobnie to, co teraz widzicie, to jest ostatnie ujęcie z tego wyjazdu, o ile nic się ciekawego nie wydarzy jeszcze później. Co do wyjazdu, takie małe podsumowanie wyjazdu. 2 tygodnie minęły wspaniale. Przepiękne 2 tygodnie, słuchajcie. Karawaning zimowy to jest naprawdę coś pięknego. Jeżeli ktoś jeszcze nie spróbował, to bardzo polecam, bo <clears throat> naprawdę warto. Cisza, spokój wszędzie w zasadzie. Nie ma tłumów, nie ma ludzi, a można wiele rzeczy tak samo zobaczyć. Można, jeżeli ktoś gdzieś był latem, warto pojechać zimą, żeby zobaczyć, jak to miejsce wygląda zimą. Polskie wybrzeże zimą bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie wygląda. To jest coś pięknego po prostu. Morze, te plaże. Ach, naprawdę. Jeżeli zaczniecie jeździć zimą, to może coś się ruszy w tym polskim karawaningu zimowym. Może kempingi zaczną być otwierane na zimę, bo jak na razie to jest bardzo cienko z tym. Jest kilka tylko kempingów nad morzem otwartych w tym sezonie zimowym, jesienno-zimowym. No ale właśnie, żeby takie kempingi były otwierane, to musi być klient, tak? A jeżeli nie ma klienta, no to wszystko jest pozamykane. Chociaż dziwię się, bo na tej części zachodniej wybrzeża, od Świnoujścia do Kołobrzegu, nawet kawałek dalej, bardzo dużo niemieckich kamperów żeśmy spotkali. Też wszystkie stały raczej na dziko, bo nie było żadnego kempingu otwartego. No my żeśmy na kemping wjechali w Łebie dopiero otwartym. Kemping Rafael. Serdecznie polecam, naprawdę. <clears throat> No i cóż. A jeżeli ktoś jeździ na dziko, no to nie będzie miał na pewno w ogóle problemu. No my chcieliśmy wjechać na ten kemping, tak jak powiedziałem, żeby się tam porządnie umyć, wykąpać, bo mamy co prawda ten nasz prysznic, ale chcieliśmy się w normalnych warunkach też wykąpać.
No i cóż, polecam, naprawdę jeszcze raz polecam. Ja się naprawdę powtarzam, będę się powtarzał, bo to warto coś takiego promować. Karawaning zimowy to jest coś wspaniałego, szczególnie właśnie jak się jeździ po takich miejscach z przyjaciółmi. Ach, w ogóle słuchajcie, te 2 tygodnie obfitowały w jakieś <laughs> dziwne wydarzenia, dziwne hasła, które przejdą do historii, no ale to zostanie już między nami, bo to nie może opuścić pewnych tam ram. Więc no było super, po prostu było super. Dobra, słuchajcie, ja muszę jeszcze zrobić jedną pracę serwisową, bo spaliła mi się żarówka w środkowym stopie, <clears throat> więc muszę ją wymienić, żeby było bezpiecznie. No i jedziemy za chwilę dalej. Jest chyba po 10. Za chwilę, no za jakąś dłuższą chwilę jedziemy dalej. Jedziemy do rodziny. Jeżeli coś ciekawego po drodze będzie się działo, to się włączę, a jeżeli nie, no to cóż, miło było Was widzieć na moim filmie. Chociaż powiem szczerze, ta oglądalność jest bardzo niska ostatnio. Na 2,5 tysiąca subskrybentów, 100 wyświetleń. To jest bardzo cienko. <laughs> No ale cóż, może po prostu nikt nie lubi moich filmów. W takim razie do zobaczenia.